Cześć, witam na kanale infouprawa. Tak wygląda prawie dwutygodniowy owoc kabaczka giganta. Postawiłem na jeden owoc, poobcinałem wszystkie pędy, tak żeby krzak skupił się tylko na tym jednym owocu. Krzak owszem skupia się na tym jednym owocu, ale nie tylko, ponieważ zaczyna tworzyć dalsze pędy, które tutaj wyrastają mi nagminnie z tych pędów, z pędu głównego, jak również z pędów bocznych. Spójrzcie sobie, wyrastają, o, tu macie pęd, pęd, tam też są pędy boczne i trzeba będzie znowu je tutaj ciąć. I tak, za niedługo przystąpię do zakopania całego pędu kabaczka, włącznie z końcem pędu. W tej chwili kabaczek jest zasypywany, ten pęd, tak jak tutaj teraz widać, dlatego, ponieważ ten kabaczek, ten pęd ma korzenie, które wyrastają z pędu. To, że ten korzeń wyrasta z pędu, sprawia to, że on jak wejdzie w ziemię, on zaczyna pobierać nawóz z tej ziemi, więc jak mamy mnóstwo pędów, mamy mnóstwo korzeni, nawóz jest brany z bardzo dużego miejsca, nie tylko z miejsca, gdzie ten kabaczek został posadzony, więc to jest bardzo dobra informacja. Do tego można dawać nawóz, na przykład jakiś nawóz dolistnie. Oczywiście też nawóz płynny tutaj doglebowy jest też ważny. No i miejmy nadzieję, że będzie bardzo duży kabaczek. Do konkursu jeszcze zostało dosyć sporo czasu, bo 22 września. Może oglądacie to później, czy tam wcześniej, może już jest po konkursie, więc zapraszam do śledzenia moich filmów, bo może już jest dawno właśnie ten, wiadomo. Liczę na rekord polski z tym kabaczkiem. Jak będzie, zobaczymy, ponieważ te listki niestety zaczęły mi chorować, ale dostały oprysk. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok. Krzak jest bardzo duży, bardzo duży wszerz. Może tutaj nie poszedł aż tak, jakbym chciał, ponieważ on tutaj się zawinął, spójrzcie sobie, i stracił na mocy, stracił niestety. Przez co postanowiłem dać owoc wcześniej niż zamierzałem, ponieważ chciałem dać około metr dalej. No ale to by było już za mało czasu, żeby ten owoc się stworzył, bo potrzebuje on około 2 miesiące, żeby wyrosnąć do stanu dojrzałości, gdzie on już praktycznie wtedy nie rośnie. Dzięki Wam za uwagę. Śledźcie dalej. Miejmy nadzieję, że Was to ciekawi. Pozdrawiam, zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału.